Siemka. Dzisiaj mam wkrętareczkę z hydraulicznym udarem. Miałem tam ostatnio kilka pytań odnośnie tego udaru. Jak to działa, jak to jest zbudowane, jak to wygląda w środku. No i akurat trafiła mi się taka sztuka M dwanaście. Jeśli chodzi o udar, to w M dwanaście, w M dwanaście i w M osiemnaście jest ten sam udar. I tu jest problem tego typu, że ten udar jest słaby, nie, nie działa tak, jak powinien działać. Nie chcę wkręcać śrubek, tam wrzucę krótki filmik z testu, jak właśnie działało przed. Teraz to rozbiorę, pokażę Wam, jak wygląda to wewnątrz. Wymienię olej, złożę do kupy, zrobię test i to tyle. Ogólnie wewnątrz nie ma nic skomplikowanego, jeśli chodzi o budowę tego udaru. Kilka elementów, trochę oleju i to wszystko. Ale ogólnie sprzęcik jest fajny do pracy, bardzo, ja bardzo lubię używać tego sprzętu. Mam tutaj taki tylko, że M osiemnaście. Trochę już wysłużony, nawet trochę bardzo. Mój wygląda tak, ale to, co ona tu przeszła, to jest masakra. I ogólnie jest to też sprzęt z odzysku, nie? Tutaj sobie go tak, jak tylko weszła, pierwszy w sumie sprzęt, jaki przyjechał na serwis, to został u mnie.
I tutaj właśnie jest problem. Wyciek oleju. Też. I to jest cała skrzynia, tak to wygląda. Zaraz to otworzę. Jeśli chodzi o olej, jakiego używam do tego, to postaram się na koniec filmu wrzucić zdjęcie z, z tabliczką, z tabliczką po prostu z bańki. Bo nie pamiętam dokładnie. Jakiś przekładniowy, ale jakie tam ono oznaczenia ma, nie pamiętam. Na pewno to nie jest pierwszy, lepszy olej, jaki miałem pod ręką do tego sprzętu, bo pamiętam, jak to przyszło do mnie na serwis. Problem był tego typu, że jak wlewałem za gęsty olej albo po prostu jakiś silnikowy, nie wiem, pięć W trzydzieści czy tam coś w tym stylu, to ten udar nie działał. W ogóle po prostu blokowało się to wszystko i elektronika miała za ciężko i od, odpinała zasilanie. Do otwierania używam też starego korpusu. Tu fajnie pasują te trzy piny. W ten sposób wimadło i odkręcam. Zaraz to rozkręcę i Wam pokażę, jak wygląda wewnątrz. No i dobra, już jest rozkręcone. Pierwszy element. Tutaj trzeba pamiętać, że to przekładnie się rozkręca w prawą stronę. Jest tu lewy gwint. No i standardowo właśnie jest uszkodzony ten o-ring. I dlatego mamy wyciek oleju. Lipa jest tego typu, że nie mam takich o-ringów, kurczę. I nie wiem, czy uda mi się pokazać Wam, jak to dokładnie będzie działało. Nie wiem, czy to w ogóle złożę, czy po prostu nie wezmę nowego z tego, nie? Z spółki. Nie mam o-ringu. Chyba że zaraz coś znajdę z używek, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Brake cleanerem sobie wyczyszczę. No i dobra, no zasada działania jest taka, że mamy wewnątrz ten pin z wycięciem. Tutaj mamy coś takiego. To wycięcie z tej strony wchodzi tutaj w korpus. O to wchodzi w ten sposób tu. Kulka. I jak obraca się końcówka, w której mamy bit wsadzony. No, troszeczkę słabo widać. O. Kurczę, przełącza mi tutaj między obiektywami. I po prostu jak to się wszystko obraca, ta kulka wchodzi i wychodzi. Czyli wypycha ten element do góry. No wyostrz, kurde. No tam coś widać, że to właśnie się...
O, teraz może będzie lepiej. Tak to wygląda wewnątrz. I jak pod, podczas pracy, gdy jest olej, on tam w środku jest między kulką a między kulką a tymi dwoma pinami. I jak ten pin dojeżdża do tego momentu, jest właśnie to uderzenie udaru, kulki chowają się wewnątrz i wtedy przeskakuje to wszystko. Tylko wiadomo, jak jest olej, no to ten olej stawia też jakiś tam opór, nie? Bo na chwilę obecną tak jakby na pusto nic się nie dzieje. A jak wlejemy ten olej, właśnie on tutaj powoduje, to przepływanie tego oleju powoduje to, że jest ten delikatny opór, jest zrywanie i jest to ciche zrywanie, no. Nie, nie, nie tworzy to dźwięku tak jak w normalnym udarze. Tak to działa, tak to wygląda. Ogólnie fajny patent, fajne rozwiązanie. Ktoś miał dobry łeb do tego, żeby to wymyślić. Szkoda tylko, że ten element występuje właśnie jako jedna część, nie? Drogi tego jeszcze jest jako jeden element. Zaraz poszukam o-ringu, jak coś znajdę, to, to wam pokażę, jak to składam do kupy. Dobra, jestem z powrotem, o-ringu nie mam, więc nie składam tego. A że to jest naprawa gwarancyjna, muszę użyć też nowej części teraz. Więc tak to wygląda, właśnie tak to przyjeżdża w całości jako jeden element. Starą przekładnię można byłoby zostawić, ale no tak jak mówię, ja tutaj nie mam miejsca, gdzie tego trzymać. A w sumie tylko ten o-ring jest tutaj właśnie wadliwym elementem w tej całej skrzyni. Tak to przyjeżdża w całości jako nowe. Tak wygląda wewnątrz. Nic skomplikowanego. I tyle. Właśnie ten olej też powoduje to, że ta obudowa gumowa tutaj rozciąga się, to robi się taka ciapkowata trochę.
Etykieta z numerem naprawy. No, ja muszę wsadzać takie karteczki do wewnątrz, żeby było wiadomo, że było u mnie.
To z powrotem trzeba podgiąć. No i teraz Wam pokażę od razu, jak to działa po wymianie. Dobra, jestem na śmietniku. I po wymianie. I po wymianie działa fajnie, no. Nie jest to mocna maszyna, ona ma tylko chyba tam czterdzieści pięć niuta, więc nie jest to jakiś demon, jeśli chodzi o moc. Ale fajny sprzęt, ogólnie polecam każdemu. Kto tam robi jakieś drobne, drobne naprawy na serwisie albo po prostu do użytku własnego, tak w domu. To tyle. Jakbyście byli zainteresowani jeszcze jakimiś modelami, to dajcie znać. Coś tam postaram się zawsze nagrać, wrzucić później na neta. Narka i miłego weekendu. Hejka.